Bóg ma sposób na zapewnienie przewodnictwa i siły nawet w najciemniejszych czasach. Kiedy życie rzuca ci wyzwania, ważne jest, aby pamiętać o wizji, którą dał ci Bóg. Twoja wizja może nadejść przed trudnym okresem lub w jego trakcie, ale jest tam, aby przypomnieć ci o twoim celu i nadziei, która jest przed tobą. Weźmy na przykład historię Ezechiela z Biblii. Izrael był w niewoli, ale Bóg dał im wizję, która sprawiła, że zaczęli kwestionować swoje okoliczności. To służy jako potężne przypomnienie, że Bóg może dać ci wizję w samym środku twoich zmagań, sprawiając, że zaczniesz kwestionować napotykane przeszkody i inspirując cię do wytrwania. Twoja wizja jest cennym darem od Boga, który może być używany jako potężna broń przeciwko przeciwnościom. Niezależnie od tego, z jakim obszarem swojego życia się zmagasz, wiedz, że Bóg jest gotów dać ci wizję, która cię poprowadzi i wzmocni. Ta wizja ma na celu zakwestionowanie twojej obecnej sytuacji, zachęcając cię do uwolnienia się z więzów, które mogą cię trzymać. Aby skutecznie używać swojej wizji jako broni, musisz być świadomy i trzymać się jej mocno. Módl się o swoją wizję, szukaj jasności i przewodnictwa od Boga i nigdy nie rezygnuj z nadziei, którą ona reprezentuje. Twoja wizja jest symbolem Twojego przeznaczenia i tożsamości, cennym skarbem, który wróg zrobi wszystko, aby ukraść. Bądź świadomy, że wróg może próbować sabotować Twoją wizję, próbując odebrać Ci przeznaczenie i błogosławieństwa, które Bóg dla Ciebie przygotował. Niektórzy z Was mogą już doświadczyli tego uczucia, jakby Wasza wizja została skradziona lub zgubiona, ale nie rozpaczać, bo Bóg zawsze jest przy Was, gotowy przywrócić Waszą wizję i dać Wam moc, aby wznieść się ponad swoje trudności. Przyjmij swoją wizję jako potężną broń, którą jest. Niech napędza Twoją determinację, siłę i wiarę w Boży plan dla Twojego życia. Twoja wizja to nie tylko marzenie czy przelotna myśl, to boski dar mający pomóc Ci pokonać przeciwności i osiągnąć pełnię swojego potencjału.
Nie ma nic takiego jak odzyskanie tego, co wróg ci zabrał, twojej wiary, nadziei i wiary. Czas zapalić ogień w tobie na nowo, rozniecić pasję i wiarę w wizję, którą dał ci Bóg. Musisz pamiętać, że Bóg jest prawdomówny, a Jego obietnice zawsze się spełnią, nawet jeśli wydaje się, że trwa to dłużej niż oczekiwano. Zaufaj Jego boskiemu czasowi, ponieważ Jego plany nigdy się nie opóźniają. Modlitwa jest potężną bronią w Twoim duchowym arsenale. Ważne jest, aby poświęcić więcej niż tylko kilka minut na swoje życie modlitewne. Aby być prawdziwym wojownikiem modlitwy, musisz poświęcić czas i energię na budowanie silnej więzi z Bogiem. Twoje sukcesy w sferze publicznej będą odzwierciedleniem poświęcenia i wysiłku, jaki wkładasz w swoją prywatną relację z Bogiem. Wejście na nowy poziom duchowego wzrostu i namaszczenia wymaga pragnienia obecności Boga, poświęcenia dla swojego życia modlitewnego i niezachwianego zaangażowania w poszukiwanie Go we wszystkich aspektach swojego życia. Chodzi o to, aby być gotowym do pokorzenia się przed Nim, wylewając swoje serce i duszę w poszukiwaniu Jego przewodnictwa i siły. Ale to nie tylko modlitwa. Służy jako broń przeciwko wrogowi. Twoja wizja od Boga jest kolejnym potężnym narzędziem w twojej duchowej walce. Wróg spróbuje ukraść zarówno twoje życie modlitewne, jak i twoją wizję, starając się osłabić twoją wiarę i przeszkodzić w twoim postępie. Kiedy wróg próbuje ukraść twoje życie modlitewne, może się to objawiać na różne sposoby. Możesz mieć trudności ze znalezieniem czasu na modlitwę, odczuwać rozproszenie podczas rozmów z Bogiem, a nawet wątpić w moc modlitwy. Jest niezbędne, aby rozpoznać te taktyki i walczyć z nimi, nie pozwalając wrogowi wykoleić twojej relacji z Bogiem. Wróg dąży do uciszenia cię, odebrania twojej zdolności do modlitwy, mówienia i wierzenia.
Nie poprzestaje na tym, będzie również próbował ukraść wizję, którą Bóg ci dał, marzenia, obietnice i objawienia, które Bóg ci przekazał. Teraz bardziej niż kiedykolwiek jest kluczowe, abyś używał swojej wizji jako broni w tej duchowej. W czasach chaosu, niepewności i trudności trzymaj się obietnic i wizji, które Bóg ci dał. Twoja wizja daje jasność w różnych obszarach Twojego życia, finansach, przyjaźniach, relacjach, nastawieniu, sercu, małżeństwie, biznesie, a nawet w miejscu pracy. Bez wizji jesteś w stanie niewiedzy, podatny na intrygi wroga. Wróg chce cię zatrzymać i unieruchomić w tych miejscach. Ale ważne jest, aby pamiętać, że to właśnie te obszary Bóg często używa do przekształcenia cię od wewnątrz. Twój przełom jest ściśle związany z obszarami twojego życia, w których czułeś niepewność. Możesz tego nie zauważać, ale jest ogromny potencjał na wzrost i transformację po drugiej stronie tych wyzwań. Wróg o tym wie, dlatego tak bardzo stara się cię utrzymać w pułapce, powtarzając ten sam sezon w kółko. Dla niektórych obszarem, w którym brakuje wizji, mogą być relacje. Nie jest rzadkością, że ludzie mają trudności z relacjami z powodu przeszłych doświadczeń, takich jak dorastanie bez ojca, czy doświadczanie bólu, zranienia, porzucenia i przemocy. Bez wizji tego, jak powinny wyglądać zdrowe relacje, trudno jest uwolnić się od tych negatywnych wzorców. Kluczem do odblokowania nowej, zdrowszej wersji siebie jest pogłębienie relacji z Bogiem. Módl się o Jego przewodnictwo i uzdrowienie, prosząc, aby napełnił Cię, przemienił i objawił swoją wizję dla Twojego życia. W miarę jak zbliżasz się do Boga, zaczniesz wyraźniej dostrzegać Jego plany i cel dla Ciebie, co umożliwi Ci uwolnienie się z uścisku wroga. Twoja wizja nie jest tylko bronią, ale także światłem przewodnim w najciemniejszych czasach. Jest to latarnia nadziei, która oświetla Twoją ścieżkę, prowadząc Cię ku Twojemu przeznaczeniu danemu przez Boga.
Przyjmij wizję, którą Bóg ci przekazał i pozwól, aby pchnęła cię naprzód, wyrywając cię z uścisku wroga i prowadząc do obfitego życia, które Bóg dla ciebie zaplanował. W miarę jak rośniesz w relacji z Bogiem i zyskujesz coraz jaśniejsze zrozumienie Jego wizji dla twojego życia, będziesz doświadczać przełomów i wchodzić na nowe poziomy duchowego wzrostu. Nie bój się stawić czoła obszarom swojego życia, w których brakuje ci wizji. Zamiast tego zmierz się z nimi bezpośrednio, ufając w przewodnictwo i zaopatrzenie Boga na każdym kroku. Z Jego pomocą wyjdziesz zwycięsko, pokonując ataki wroga i wchodząc w pełnię swojego celu i przeznaczenia. Wizja, którą Bóg ci dał, niesie ze sobą zaopatrzenie, łaskę, obfitość i wszystko, o co kiedykolwiek się modliłeś. Dlatego wróg atakuje twoją wizję, próbując uczynić ją zamgloną i niejasną. Ale Bóg wzywa cię, abyś wzniósł się wyżej, ukląkł w modlitwie i szukał jasności w wizji, którą ma dla ciebie. Gdy zyskasz wizję we wszystkich obszarach swojego życia, stajesz się niepowstrzymany i nietykalny. Z wyraźnym poczuciem kierunku możesz pewnie iść naprzód, wiedząc, że Bóg prowadzi cię na każdym kroku. Ta wiadomość może być dla jednej osoby lub wielu, ale wezwanie do działania pozostaje takie samo. Wróć do swojej wizji. W miarę jak będziesz kontynuować chodzenie w wierze, zobaczysz, że wizja Boga dla twojego życia zaczyna się rozwijać w cudowny sposób. Drzwi się otworzą, pojawią się możliwości, a ty zobaczysz swoje przeznaczenie. Marzenia zaczynają się stawać rzeczywistością. To w tych momentach przełomu naprawdę zrozumiesz moc i znaczenie wizji, którą Bóg ci dał. Pozwól Duchowi Świętemu działać w tobie, przywracając twoje myśli, naprawiając twoje złamane części i przynosząc wszystko, co zostało przypisane i powiązane z twoim imieniem i twoją linią krwi. Bóg chce dać ci pewność siebie, odwagę, siłę, mądrość i wiedzę niezbędną do pokonania wszelkich przeszkód i wyzwań, z którymi możesz się spotkać. W Biblii historia Józefa dostarcza inspirującego przykładu, jak Bóg może użyć wizji, aby nas prowadzić i wzmacniać nawet w najtrudniejszych czasach.
Józef był młodym człowiekiem, który miał wizję daną przez Boga poprzez sny, że pewnego dnia jego bracia będą przed nim klękać. Jednak jego bracia byli zazdrośni i sprzedali go w niewolę do Egiptu. Pomimo zdrady i trudności Józef nigdy nie stracił z oczu swojej wizji. Pozostał wierny Bogu i ufał Jego planowi dla swojego życia. W rezultacie Bóg obdarzył go mądrością i łaską, ostatecznie podnosząc go do pozycji władzy w Egipcie. W czasie głodu mądrość Józefa uratowała naród i ponownie połączyła go z rodziną. Historia Józefa przypomina, że wizja Bóg daje ci siłę, aby przejść przez trudne czasy i doprowadzić cię do twojego przeznaczenia. Twoja wizja jest świadectwem wierności Boga i mocy Jego miłości. Nawet gdy napotykasz trudności, Boża wizja dla twojego życia pozostaje stała, dając ci nadzieję i siłę do wytrwania. Kiedy przyjmujesz wizję, którą dał ci Bóg, staje się ona katalizatorem przemiany i wzrostu. Życie Józefa zostało na zawsze przemienione przez jego wiarę w Boga i wizję, którą otrzymał. Twoja wizja jest boskim darem od Boga, przeznaczonym, aby Cię wzmocnić i zainspirować do pokonywania wyzwań i osiągania pełni swojego potencjału. Módlmy się razem. Ojcze Niebieski, stajemy przed Tobą z wdzięcznością za Twoją miłość, Twoją łaskę i wizję, które nam dałeś. Uznajemy, że Twoje wizje są potężnymi narzędziami w naszym duchowym arsenale i szukamy Twojego przewodnictwa, aby wykorzystać ich pełny potencjał. Panie, prosimy Cię, abyś dał nam jasność, siłę i mądrość, gdy stawiamy czoła wyzwaniom życia. Pomóż nam zachować wizję, którą nam dałeś, nawet gdy wróg próbuje ją ukraść. Przypominaj nam o boskich obietnicach i błogosławieństwach związanych z naszymi wizjami i daj nam odwagę, aby wytrwać we wszystkich przeciwnościach. Ojcze, modlimy się o uzdrowienie i wzrost w obszarach naszego życia, gdzie możemy być bez wizji. Pomóż nam pogłębić naszą relację z Tobą, abyśmy mogli wyraźnie widzieć Twoje plany i cele dla nas. Zapraszamy Cię, abyś przemieniał nas od wewnątrz i objawiał obfite życie, które dla nas przygotowałeś. Prosimy, abyś odnowił nasze życie modlitewne i odświeżył naszą wiarę w moc Twojego słowa. Pomóż nam poświęcać czas i energię na budowanie silnej więzi z Tobą, wiedząc, że nasze zwycięstwa w sferze publicznej odzwierciedlają nasze zaangażowanie w relację prywatną z Tobą. Idąc w wierze, ufając Twojemu boskiemu czasowi, modlimy się o przełomy i otwarte drzwi, które doprowadzą nas do realizacji wizji, które nam dałeś. Wierzymy, że zawsze jesteś przy nas, prowadząc nas i dając nam pewność, odwagę i mądrość potrzebne do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Panie, dziękujemy za przykład Józefa i za potężne przesłanie nadziei i wytrwałości, jakie niesie jego historia. Niech i my przyjmujemy nasze wizje i pozwólmy im prowadzić nas i wzmacniać w najtrudniejszych chwilach. Modlimy się w potężnym imieniu Jezusa. Amen. Polub film i napisz Amen. Jeśli ufasz Panu, kliknij przycisk Lubię to, subskrybuj kanał i udostępnij ten film 10 osobom, które kochasz. Niech Bóg Cię błogosławi.